Cześć, ręce w kieszeni, bo zimno, zima. Dzisiaj drugi odcinek dotyczący kolejnych 5 błędów albo 5 zagadnień może bardziej zimowych i takich porad, jak oszczędzić nasze samochody w zimie. A to też dzięki Wam, dlatego że rozpoczęliście bardzo fajną dyskusję, merytoryczną dyskusję w komentarzach w pierwszej tej części, czego nie robimy zimą, czy 5 zimowych błędów. Dlatego wracamy do tematu. Będą nowe rzeczy, oglądajcie. W międzyczasie zasubskrybuj, udostępnij, skomentuj na koniec. Moi drodzy, powtarzam jak mantrę. To jest akurat karnet z nart, ale kartą kredytową, to jest, mówię, karnet, jest to plastik. On jest miękki, jest wyciągnięty ze spodni, czy wyciągnięty z portfela. Popatrzcie, gruba warstwa lodu. Zobaczcie, próbuję to drapać, nie? Patrzcie, jak to idzie szybko i jak dokładnie. Bo jak robicie to z drapywaczką, to macie coś takiego, bo ona jest twarda. I płaska, a szyba jest przyokrąglona. Popatrzcie, jak to schodzi. Nie ma po prostu o czym mówić. Połowa szyby, sprawdźcie sobie w nagraniu, to jest jakieś 10, 20, 15 sekund. Nie ma sensu inaczej. Większość z Was wie, że jeżeli nam zamarznie szyba, nie wsiadamy jej, nie otwieramy, nie próbujemy jej otworzyć, bo możemy uszkodzić mechanizm. On jest bardzo skomplikowany. Trzeba rozbierać drzwi, jest dużo pieprzenia się. Mechanik będzie chciał za to pieniądze, bo trzeba zapłacić mu za czas i za to pieprzenie się z tym, tak? Jeżeli spalicie silniczek, to też jest kasa. Wszystko tu jest kasa, więc zamarzniętych drzwi, szyb nie otwieracie. Zasada prosta jak wcześniej. Czyścicie przede wszystkim tutaj z lodu, dlatego że pierwsze, co Wam blokuje, to lód, który nie pozwala Wam przejść przez uszczelkę. Ona niby jest miękka, ale przy minus 10 ona nie jest miękka, gwarantuję Wam. I kiedy szyba by Wam ewentualnie chodziła, to nie róbcie tak, że ściągacie sobie szron czy lód z szyb, otwierając szybę. Dlatego, że lód jest chropowaty, porysujecie sobie tą uszczelkę, zniekształcicie ją i później będzie tak niefajnie trzymać wodę i ten syf będzie Wam, ta woda, wilgoć będzie Wam wchodziła do drzwi, do mechanizmu, co nie jest zdrowe. Więc robicie tak, kartą ściągacie sobie lód przy samych uszczelkach, oczywiście nie drapiąc, nie niszcząc tych uszczelek. Kiedy ten lód sobie ściągniecie, wtedy już jest troszeczkę lepiej z tą szybą i tak musicie ją całą odczyścić.
Możecie zrobić to samo, co robimy z drzwiami. Zauważcie, że drzwi się uginają. One się uginają na uszczelkach, bo uszczelka jest miękka. To jest to, co Wam pokazywałem w pierwszej części, że obstukujemy drzwi, żeby ten lód się wykruszył. Tu możecie troszeczkę postukać po szybie. Popatrzcie, że ta szyba się ugina. Zauważcie to. Szyba się ugina. W związku z czym, jeżeli ją obstukacie, no przecież nie wybijecie szyby w ten sposób. Umówmy się, już bez jaj. Wszędzie są uszczelki. Te uszczelki Wam puszczą, bo może być sytuacja, że musicie tą szybę z jakiegoś powodu otworzyć. Po prostu musicie mieć możliwość otwarcia drzwi w mrozie, która jest znaczy szyby, która jest zamarznięta. I w tym momencie możecie próbować sobie tą kartą tak troszkę głębiej wejść, żeby to wszystko odczyścić, oczywiście nie niszcząc uszczelki. I w ten sposób doprowadzicie chwilą pracy. No, zabawa może potrwać 2-3 minuty, ale jeżeli musicie otworzyć szybę, w ten sposób to zrobicie. Ale nigdy nie próbujcie jej otwierać, kiedy jest zamarznięta, bo spieprzycie mechanizm lub silniczek. Idziemy do kolejnego punktu. W międzyczasie zasubskrybuj, polub, udostępnij i skomentuj. Bo dzięki Waszym komentarzom rozwijamy to i robimy dzisiaj drugą część o 5 kolejnych zimowych błędach. Ok? Kolejna rzecz to hamulec ręczny. Jeżeli ręczny, pomocniczy, awaryjny, jak zwał, tak zwał, jeżeli macie hamulec automatyczny, elektryczny, no to w większości pojazdów jest tak, że kiedy wyłączycie silnik, on się automatycznie zaciąga, lub kiedy otworzycie drzwi, on się automatycznie zaciąga, żeby samochód wam nie wiem, się nie stoczył i tak dalej. Ale jeżeli macie hamulec jeszcze tak zwany ręczny, mechaniczny, tak, ręką trzeba to zrobić i tak dalej, to bardzo ważna rzecz. Powinniście go używać cały rok, a zimą, jeżeli nie używaliście w ciągu roku tego hamulca za bardzo, nagle wpadliście na pomysł, żeby to zrobić zimą, no to nie do końca jest to dobre. I spuszczając go, możecie nim poruszać troszkę, żeby ta linka sobie popracowała, bo to działa w taki sposób, że naciąga się linka i ona, jeżeli macie szczęki, to w bębnie, bo możecie mieć na przykład tarczobębny z tyłu, czyli macie klocki do hamowania na tarczy przy hamowaniu normalnym hamulcem nożnym, a w przypadku zaciągnięcia ręcznego czy tam pomocniczego, jak zwał, tak zwał, rozszerzają Wam się szczęki, które dotykają Wam bębna, bo to są tarczobębny, czyli tu mamy bęben, a tu dookoła bębna mamy tarczę. I w tym momencie one się rozszerzają. Tam jest taki siłowniczek, to działa w ten sposób. Jeżeli to się gdzieś tam zblokuje, bo na przykład zamarznie, bardzo często wilgoć, która Wam się zbiera tam, może spowodować w zimie, że Wam zamarznie. Ten hamulec musi pracować, więc najlepiej go używać częściej, a nie tylko od czasu do czasu, zwłaszcza zimą.
Więc mówię, jeżeli on się zblokuje, możecie sobie lekko szarpnąć. Jeżeli będzie mocno trzymał, no bo pamiętajcie, że można coś tam urwać, tak? Dobra, moi drodzy, ja myślę, że większość z Was o tym wie, ale mówię to dla tych, którzy tego nie wiedzą, no bo ta informacja może się przydać. Tutaj na przykład macie bębny i w nich są dwie szczęki w ten sposób, które się rozszerzają. Teraz, jeżeli przymarznie nam hamulec, możemy uderzyć w ten sposób. Oczywiście nie za mocno, nie niszczymy sobie felgi, bo tu się nic nie dzieje. Felga nie obrywa, ale to może być mało skuteczne. Bardziej włożyłbym klocek i uderzyłbym w bęben. Oczywiście nie walimy z całej siły, żeby niczego nie uszkodzić. Staramy się do tego bębna dostać, dlatego że takie uderzenia skruszą nam po prostu lód, jeżeli to jest kwestia tylko oczywiście zamarznięcia. No bo jeżeli to jest zapieczone, no to niestety, moi drodzy, mechanicy są po to, żeby do nich jeździć. To nie jest tak, że wszystko jesteśmy w stanie zrobić sami. Nie. Mechanicy są po to, żeby korzystać z ich usług. Ale czasem nie truje się mechanikowi dupy, bo on może nie mieć czasu. Więc jeżeli zamarzną Wam hamulce, jesteście w stanie to zrobić w ten sposób, uderzyć, puszczają. Nie ruszajcie gwałtownie, dlatego że możecie coś zerwać. Jeżeli to tam się mocno spiekło, czy jeżeli to mocno zamarzło, możecie sobie coś zerwać, to będą koszty. I wtedy mechanik będzie potrzebny w 100%. Więc jeżeli zamarzło, możecie to zrobić tak. Jeżeli się coś zapiekło i ten hamulec się grzeje, jedźcie do mechanika, bo hamulce to jest wasze bezpieczeństwo. Mechanik Wam to rozbierze, jeżeli trzeba będzie, wymieni tak zwany komplet naprawczy, będzie ok. Do zobaczenia. Słuchajcie, tankowanie zimą. Głównie zimą. Tankujemy więcej niż połowę baku. Zaraz Wam powiem dlaczego. Tankujemy samochód zimą. Tankujemy go najlepiej do pełna, ale kiedy wybije Wam już pistolet, to nie dolewamy jeszcze, żeby pod korek szarpiemy, żeby ta ropa czy benzyna, czy olej napędowy, czy benzyna się wylewała, szarpiemy, chlap, chlap. Nie o to chodzi, słuchajcie. To nie chodzi o to, żeby sobie pochlapać spodnie. Chodzi o to, że musi być troszkę przestrzeni, czyli wybija pistolet, to jest w sam raz. Dlatego, że zostaje troszkę luzu. Macie pochłaniacz w środku, macie filtr, nie będę Wam teraz tego tłumaczył. Nie możemy lać pod korek. Więc kiedy wybija pistolet, to ok. Dlaczego zimą nie możemy mieć mało paliwa? Dlatego, Że ze względu na różnicę temperatur skrapla nam się woda w środku, w baku. I ta woda w tym momencie znajduje się, z racji tego, że jest cięższa od paliwa, znajduje się na dnie baku. I wiecie, co się dzieje? I zamarza przy minus 10. I może Wam zatkać przewód paliwowy. Może Wam uszkodzić pompę paliwa. Wiele rzeczy może się stać. Więc paliwa więcej niż mniej zimą. Jakie paliwo? Lejemy tylko i wyłącznie paliwo na stacjach znanych, dużych koncernów. Ja nie chcę reklamować kogoś konkretnego, powiem Wam i nie jest to reklama. Ja zawsze tankowałem, znaczy od pewnego czasu tankowałem na Orlenach i byłem zadowolony. Nigdy się nie zawiodłem. No też nie chcę mówić, na jakiej stacji się bardzo zawiodłem. Pewna stacja, mogę tylko powiedzieć, z zielonym logo. Bardzo się zawiodłem, bo holowałem kilka razy samochód. Ale wiem, że mają na pewno paliwo zimowe, bo chodzi tu o paliwo zimowe. Paliwo zimowe w przypadku diesla, w benzynie nie macie tego problemu. W przypadku diesla paliwo zimowe to jest ogromna różnica z paliwem letnim. Dlaczego? Dlatego, że w oleju napędowym wytrąca się parafina, czyli robi się po prostu masełko. Robi się taka maść, taka jak konsystencji maści, która Wam pozatyka przewody paliwowe i się zestra samochód, a nie będzie jechał. Może być sytuacja, że zatankujecie i pojedziecie nim. I nagle na trasie zejdzie troszkę temperatura, no przecież paliwo nie jest podgrzewane. Pod maską się nic nie stanie, tam jest ciepło. Ale tutaj się może stać, między bakiem a silnikiem. Przewody mogą Wam pozamarzać i tak dalej. Znaczy pozamarzać, w sensie wytrąci się parafina, zrobi się masełko, nie będzie przepływu paliwa. Więc paliwo tylko i wyłącznie zimowe i nie muszę Wam chyba mówić, jakie to są koncerny, tak? No jeżeli mam powymieniać, mogę. Oczywiście, czyli wszystkie tam te Shelle, BP, Orleny, Moja, wszystkie duże, duże firmy, bo one używają paliwa na pewno zimowego. A powiem Wam, w Gliwicach przy pewnym hipermarkecie była stacja tego hipermarketu, zatankowałem sobie zimowe paliwo i musiał kuzyn holować, bo okazało się, że to paliwo wcale nie było zimowe. Zawiózł mnie do centrum handlowego, do parkingu podziemnego, gdzie tam to puściło, autko odpaliło, wtedy wlałem środek i właśnie w takiej sytuacji możecie kupić sobie jakiś środek, dodatek do paliwa przeciwko właśnie wytrącaniu się parafiny, czyli zamarzaniu w cudzysłowie tego paliwa. STP czy jakiś tam innych marek możecie tym zapobiec, tak? Nie reklamując tu niczego konkretnego. Łapki w górę, subskrypcja.
To nie magia, to inżynieria. AutoMagik Testuje. Rozbieram samochody na części, a mity na kawałki. Zasubskrybujcie, udostępnijcie kanał, bo tak będziemy go rozwijać. Będzie dużo ciekawostek motoryzacyjnych, dużo rzeczy, o których być może wiecie, pewnie wiecie, ale zapomnieliście albo w jakiejś gonitwie tego nie robicie, a to Wam znowu przypomni, czy może uświadomi, że warto jednak dbać o nasze furki, żeby były długowieczne, bo mogą.